Hej, Piran ostatnio dysponuje nową zabawką i nadarzyła się okazja, żeby w końcu wam ją pokazać, więc e, szybkie streszczenie tego, co się działo. Na poza szlakiem zrobiłem sobie taką e, plakietkę, jest cięta laserem z H D F-u, który jest dość tani, w każdym razie po pomalowaniu wygląda bardzo efektownie. I w ostatniej chwili na tej aukcji charytatywnej, która była, zaoferowałem się, że mogę zrobić komuś taką plakietkę i generalnie licytacja jakoś tam poszła i w końcu wygrał ją pan Marek, który jest znany szerszej internetowej publiczności jako White Wolf i zasłynął dość ekstrawaganckimi wyprawami na swoim motocyklu. Ma już zaliczone, żeby was nie skłamać, na pewno był motocyklem w Moskwie i na Nordkap. W każdym razie teraz już za chyba czterdzieści dni dokładnie wybiera się do Syberii. Generalnie zachęcam was serdecznie do prześledzenia sobie jego stron. Ma stronę osobną oprócz facebookowej, na której jest dość dużo ciekawych zdjęć. W ogóle cały jego koncept wypraw jest ciekawy, bo ma motocykl, na którym, jak widzicie, są dodatkowo narty. Jest to jakiś stary patent wojska, chyba finlandzkiego albo norweskiego, już nie pamiętam w tym momencie. Opowiadał o tym dość dużo na Poza Szlakiem. W każdym razie zażyczył sobie swojego logo i generalnie poprosił mnie, żebym zrobił mu takie jak tutaj na nalepce, a w odwróconych kolorach w stosunku do tego, co widziałem. I generalnie podesłał mi już grafikę. Grafika wygląda tak, nie ma tutaj dopisku śniegiem po oczach, generalnie chcę tylko swoje logo i napis White Wolf, który, a nie wiem, czy to będzie to dobrze widać, w każdym razie jest dość mocno taki poszarpany, więc zanim będę w stanie go wyciąć na laserze, a trochę go a, oczyściłem. No i generalnie zrobimy to też tą metodą nałożenia na, na siebie dwóch elementów. W każdym razie tutaj, jak widzicie, będzie jeden element, który wytniemy z czarnego pleksi, bo tą wersję dla niego zrobimy z pleksi, żeby po prostu gdzieś tam na Syberii <laughs> szlak plakietki nie trafił od, od śniegu i deszczu. W każdym razie będzie niewiele większa od tej trzydzieści pięć centymetrów. Myślę, że będzie mógł ją sobie postawić gdzieś do jakiegoś zdjęcia, ewentualnie wykorzystać w jakiś inny sposób. Więc tak, wytniemy sobie ten jeden element z czarnego pleksi, wytniemy podkład z białego, skleimy je ze sobą i generalnie to będzie tyle. Więc idziemy odpalać laser.
Załadowałem do lasera pleksę. Laser nieduży, <laughs> ale korzystam z niego, dlatego że ma dobry odciąg dymu. To, co stoi tutaj, to też laser, znacznie, znacznie większy, ale nim pobawimy się kiedy indziej. W każdym razie teraz tak, chcę wyciąć tą pierwszą frontową rzecz. Myślę, że laser sobie z nią poradzi. Może przestawię kamerę, żebyście coś widzieli. Okej, wycięło się. Powiem szczerze, z duszą na ramieniu, bo to jedyny kawałek pleksy jaki jest. Jakość cięcia całkiem ładna. Mogłem ustawić troszeczkę mniejszą moc, ale przynajmniej mam pewność, że wszystko się wycięło tak jak trzeba. Dobra, pomysł jest taki, że teraz jak usuniemy stąd wszystkie te elementy, zostanie nam To, co chcemy przykleić na ten biały podkład. Musimy zachować w zasadzie tylko jeden element. I jest nim wnętrze z O. Dokładnie to. No i żeby potem to jakoś ładnie ustawić, zachowam też ten element, który się wyciął tu. Pomysł jest taki, że jak się posmaruje to klejem i wstawi tam, gdzie było, na podstawie tego elementu, to to wnętrze wklei się dokładnie tak, jak trzeba. Całkiem nieźle. Jeśli ktoś z was potrzebuje małych czarnych cosiów, to odezwijcie się, ustalimy jakąś dobrą cenę. Dobra, przyjrzyjmy się wyciętym częściom. Jest całkiem nieźle. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o wymiary, no jak z lasera. <laughs> Nie da się zrobić tego, wydaje mi się, lepiej. E, więc teraz tak, zerwiemy sobie stąd folię, o ile uda mi się bez paznokci oderwać. Może być z tym trochę zabawy. O, tu się widzę zaczyna, więc spróbujmy stąd. Ta część oczywiście będzie przyklejona do tej drugiej, dlatego folia tu nie może zostać. Zostawię za to folię z drugiej strony, bo boję się, żeby gdzieś w transporcie się to nie zarysowało. Generalnie teraz wygląda brzydko, przez to, że folia jest oczywiście podrapana, ale z drugiej strony, jak widzicie, wszystko jest ładne, idealne i błyszczące i gwarantuję wam, że ta strona też będzie taka. Myślę, że zostawię tą niebieską stronę, żeby było wiadomo, że to folia. To będzie satysfakcjonujące. Uwaga!
Nice. Dobra. Dobra, teraz numer mrożący krew w żyłach. Nakładamy klej. Myślę, że nałożę go w miarę mało. I tak się będzie trzymać. Ups. A przynajmniej nie wypłynie.
Zgodnie ze stolarskim powiedzeniem, klej najlepiej trzyma, gdy go nie ma.
Gdy go nie ma, dokładnie.
Tak to mówię.
Wszystkie hałasy w tle, które słyszycie, to ekipa KonkretnyVlog, która aktualnie męczy się z odpaleniem jakiejś przedpotopowej frezarki C N C, której nie pozwolą mi nagrać, bo jest ich oczkiem w głowie. Prawda, Maćku?
No może kiedyś.
Może kiedyś.
Już w kolejnym odcinku.
Dobra. No cóż, na razie z maszyn C N C tylko laser. Ten środek będzie musiał niestety zostać troszeczkę nie do końca przyklejony, bo nie jestem w stanie może moimi trzęsącymi się łapami tutaj dobrze nałożyć ten klej. Dobra, próbujemy. Numer mrożący krew w żyłach. Tu, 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 tu. A, weszło. Dobra. Jest naprawdę nieźle. Jest naprawdę nieźle, ale został jeszcze jeden element, moi drodzy, czyli W i O. Zapomniałem z tego zerwać plastik. Chyba tak. Okej. Jeszcze troszkę kleju. Oczywiście przesadziłem z ilością. Okej, dociśniemy to.
I idę z tym na jakąś płaską powierzchnię to przygnieść. I tak wygląda już skończona tabliczka. Oczywiście trzeba z niej zerwać plastik. Podkreślam to jeszcze raz. W każdym razie tak wygląda nieźle. Bałem się, że gdzieś wyjdzie jakiś klej, ale a, dosłownie w kilku miejscach to się stało. Poza tym wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że e, uda się to zmieścić do... E, jak się nazywa to z boku motocykla?
Kufry.
Kufry. Kufry?
Czy koszyk? Kosz.
Nieważne. W każdym razie mam nadzieję, że uda się zmieścić do kufra i faktycznie pojedzie to z Markiem hen hen daleko na Syberię. Okej, e, ja w tym momencie kończę. Piszę do niego o jakiś adres, żeby mu to wysłać, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.